Drzewca już nie pasuje, ale...
Polskie zoo.
Balcerowicz to jest małpa z brzytwą w ręku.
Wykrzykują na ulicach i mównicach.
Straszna burza w szklance piwa, choć to cienkusz.
Ciepłe miejsce chce po X-ie wziąć lewica.
Będzie ropa za cebulę, mięso, zboże.
Bo radziecki rynek wreszcie się otwiera.
Maszyniści ciągle tkwią na ślepym torze.
I tym razem ich Miodowicz dzielnie wspiera.
Ale ogólnie jest wesoło.
Ja rzekłbym nawet хорошо.
Odwiedzajcie więc światowcy nasze zoo.
Usta milczą.
Ryba śpiewa.
Polskie co?
Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo.
Polskie zoo.
Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo.
Polskie zoo.
No. Niebo zanosi się na burzowo.
W dyrekcji aura ponura.
Projekt budżetu wisi nad głową.
Ale w budżecie jest dziura.
Broni się jeszcze zwierz osiwiały.
Ryś, co w naprawę wciąż wierzy, hurał nieśpieśnie pichci uchwały.
Aż na lwie grzywa się jeży.
Co to jest?
Temat godny obdukcji.
Flaga Rumunii po rewolucji?
Nie, oto obraz naszych funduszy.
Na taki widok i bóbr się wzruszy, ale milcz serce, <coughs> bo już od wtorku muszę w zwierzyńcu być w Nowym Jorku, gdzie chcą, bym rolę wziął w zoologu szefa Zwierzęcej Ligi Narodów.
To łap, gdy dają. Może się uda. Ostatnio ciągle dzieją się cuda.
Lub katastrofy.
Co? Omów pan. Głośniej.
Mamy problemy z tą dziurą.
O?
W moście. Most skosił dzielnie nasz polski korab. A most był Niemców, więc strata spora, lecz myślę warta wysupła marki za ten bojowy ruch naszej arki.
Most mniej.
Most więcej.
Komu to wadzi? Ważniejszy budżet.
Co król nam radzi?
Daję wam wolną łapę, kochani. Wierzę, że wszystko zrobicie sami.
Obciąć płacę tak jak leci?
Jestem za, a nawet przeciw.
Na biednym Rysiu cierpnie już skóra, czując powagę zadania.
Pęta mu łapy zwierzęcy hurał, a równocześnie pogania.
Mądrzej, koledzy.
Szybciej, koledzy.
Zróbcie użytek z waszej niewiedzy.
Wielki chórale ogląda świat, jak ta gromadka wyrodków. Niszczy owoce 40 lat niebywałego dorobku.
Któż to?
Włos lśniący.
I głos przymilny?
Towarzysz Szakal, ssak bezpartyjny.
Kręgowce wołam na waszym progu, gdy demagogia się szerzy dla dobra zwierząt i zoologu. Jam gotów w rynek uwierzyć, gdy historyczna chwila trwa dzisiaj i dzwonek dźwięczy ostatni.
Kręgowce! Ze stołówki proszone są na salę posiedzeń.
Uczyńmy jedno, wywalmy Rysia. Reszta się sama załatwi. Zresztą, niech Rysiek trwa na urzędzie, jeśli się swojej szkapy pozbędzie.
O kim tak dudni, że aż drżą liście?
O koniu, twardym monetaryście, co nas wykopał za biur i biurek.
Walnął popiwkiem.
Zakręcił kurek.
Dla swoich rumak.
Dla wrogów szkapa.
Kuc pociągowy dla reszty świata.
Choć prawie każdy żywi doń ansę, ten konik ciągnie nasze finanse.
Jeśli by go wyprzęgnąć, wio!
Kredytu nie da nam żadne zoo.
Lepiej ufać prawdzie tej.
Konik z wozu, chłopom lżej.
O co chodzi w tej aferce? Choć wyrwano nam z rąk lejce, radzę, rzućmy próżne spory, zaczekajmy na wybory.
A gdy wygra nasza paka,
Przyjdzie kozioł do rumaka.
A co z budżetem?
Ryś bardzo blady.
Chociaż królewskim jest posłem.
Nie będę taił, wracam z narady. Co mogłem przynieść, przyniosłem. Trzeba przykroić, mając na względzie,
Że więcej nie ma.
Ani nie będzie.
<laughs> Przeto koncepcję poddaję główną.
Uciąć każdemu, uciąć.
A równo. Ja protestuję. Zwierz dzisiaj głodny.
Kim ten protestant?
To truteń miodny.
To granda. Zgroza nas wszystkich trzepie. Ten ogród spływał miodem i mlekiem. Dziś, gdy ryś z kucem trzymają zaster, ja jeden walczę o wspólny plaster.
O tak, walczyłeś dzielnie, mój śliczny. Kiedyś w bestiarium tkwił politycznym.
A kto wam wylansował króla? Gdy Gawron go wypuścił z ula. Sam pod klepsydrem go zapraszałem i dałem wygrać. Choć nie musiałem.
Ssaki zasługi cenić umieją.
Więc kiedy trutnia poznali,
Szakal go liznął.
Inni z kolei, jak towarzysza, witali. Lecz co ze sprawą tego budżetu?
Nie chciano przyznać praw do dekretów, więc pytam grzecznie, kamaryle, komu ucinać?
I po ile?
Sądzimy z bratem, że trzeba prędko urżnąć hienom, skunksom i sępom, kolaborantom z dawnym zarządem, a zarząd stawić wkrótce przed sądem.
Co za niesmaczne głosy z prawicy, czy to chomicy, czy bolszewicy.
Brzydka się tutaj kroi zabawa, a trzeba tworzyć zoolog prawa, w którym są tylko proste alejki.
To prawo chroni sroki złodziejki, puszcza z torbami biedne kangury, kryjąc kukułki z nomenklatury.
Fakt, gdzie nie spojrzysz, powiem, bom szczery, same afery, same afery.
A rumak widzi i nic nie zmienia.
Zarządów mych nie, do pomyślenia.
Afer dziś tyle, co nowych partii.
Alkoholowa.
No i ta art B.
Małych się depce, a wielkich chroni.
Nie jest mym krewnym prezes Gawronik.
Za wiele ssaków poszło na forsę.
Weźmy telegraf, ta spółka z morsem, prawda, chomiki?
Po co ta szopka? Nas tam już nie ma. Kreska i kropka.
Lecz gdzie ciąć budżet? Kto radzić skory?
Byle nie biednym, słabym.
I chorym.
Karmiącym matką.
Kadrze.
Maleństwom.
Starym uczonym.
Młodym małżeństwom.
Żądam w imieniu dzierżawców fermy ceł zaporowych dla mięsożernych.
Roślinożerni też się nie dadzą. Gdy przyjdzie pora, poradzą z władzą.
Oszczędźmy szkółki.
Stołówki.
Żłobki. Oraz zasiłki dla bezrobotnych.
Ech, Jezus, to bezrobocie strasznie mnie męczy.
To idź do pracy. Po co się dręczysz?
Może tu.
W życiu.
Ja się nie boję.
Nie dam.
Nie puszczę.
Błagam.
To moje!
Trzeba?
Nie dam.
Chytro.
Łach!
Ludzie!
Zostaw!
Boże, strach! Matko sałatko.
Puściły szwy.
Coś się zrobili.
To wy! To wy! Trzeba Rysiowi upoważnienia, aby przystąpił wnet do sklejenia.
My zapomnijmy scysję fatalną.
Tak nakazuje odpowiedzialność.
Może się sklei, prawda, Rumaku?
Piękna rzecz. Budżet w domu wariatów.
I jak? Zrobione?
No,
Rzecz przykra.
Są komplikacje.
Sprawa się rypła.
Może do wyższych mocy wystąpić.
Westchnąć do naszej wielkiej patronki!
Ona ocali od zła i świństwa.
Patronka z klapy.
Któż nią?
Gutwińska.
Minął tydzień w menażerii, a my z nim i histerii.
Idzie nowy wśród dewiacji Śmiech potrzebny jest jak klin.
Skojarzenia to przekleństwo,
Więc możemy dziś dać głowę.
Jakiekolwiek podobieństwo
Było czysto przypadkowe. Wszystkie łosie mają w nosie, żubr popłakał się jak bóbr. Z dzika właśnie wyszło prosie, chór padalców w roli kubr. Piszczy w trawie
lub brzmi w trzcinie, albo mak.
Sieją burzę
Wydarzenia i opinie, a czasami nawet fakt.
Wszystkie łosie mają w nosie, żubr popłakał się jak bóbr. Z dzika właśnie wyszło prosie, chór padalców w roli kubr. Piszczy w trawie lub brzmi w trzcinie, sieją burze albo mak. Wydarzenia i opinie, a czasami nawet fakt.
Akt! Koszewicz żąda, z partii swojej dumny.
Już ze Śląska się pociąga.